Witam Państwa serdecznie w dniu dzisiejszym. Joe Haldeman, Wieczna wojna. Proszę Państwa, to klasyka gatunku, klasyka science fiction. Sam autor, Joe Haldeman, urodził się w 1943 roku. Był żołnierzem i uczestniczył w walkach w Wietnamie. No, napisał około 30 książek, w tym właśnie Wieczną Wojnę. Proszę Państwa, to opis wojny, która cały czas trwa, która dzieje się gdzieś tam w przyszłości. Śledzimy razem z głównym bohaterem, z Mandelą, który zyskuje kolejne stopnie. No, śledzimy konflikt, taki konflikt galaktyczny, poznajemy okrucieństwo wojny. Opisy są niezmiernie wciągające. To jest taka, można też powiedzieć, sensacja najwyższej próby. To jest klasyka gatunku science fiction, ale to jest też takie science fiction socjologiczne science fiction, bo no, jest opisany szereg problemów, między innymi takich problemów, że ponieważ mamy do czynienia z podróżami kosmicznymi, przenoszenie w czasie, wobec czego no, następują na Ziemi, następują najróżniejszego rodzaju zmiany i główny bohater, który po wielu, wielu latach, po setkach lat, no, z powrotem trafia na Ziemię, zastaje zupełnie zmienioną Ziemię i nie może się, szanowni Państwo, dostosować do tych nowych warunków na Ziemi. Polecam Państwu z różnych względów tą książkę i dla osób, które gustują w science fiction, ale też dla osób, które są ciekawe sensacji, thrillera sensacyjnego. Bardzo ciekawa, ważna książka. Tutaj też taka uwaga, no, można zakupić albo też można wypożyczyć w bibliotece, ale jest dobry komiks, szanowni Państwo. Przy sobie akurat tego komiksu nie mam, oddałem do biblioteki, ale jest komiks opisujący no, jedną z części Wiecznej Wojny. Także warto przeczytać Wieczną Wojnę, ale można też zajrzeć do komiksu pod tym samym tytułem Wieczna Wojna. Polecam Państwu serdecznie Joe Haldeman, weteran Wietnamu i jego Wieczna Wojna. Wspaniała, wielka książka. Polecam Państwu serdecznie i do zobaczenia.